Alveo, flagowy produkt firmy Akuna. Ile naprawdę kosztuje? Cena detaliczna Alveo ustalona przez firmę Akuna wynosi 210 zł. W sklepie internetowym kupisz Alveo z 20% rabatem za 168 zł, a będąc menadżerem lub klientem seniorem kupujesz Alveo z 40% rabatem za 126 zł. Mamy jednak dla Ciebie jeszcze jedną atrakcyjną propozycję. Alveo w zestawie powitalnym za 132 zł. Czym jest zestaw powitalny? Zestaw powitalny to specjalny pakiet stworzony przez firmę Akuna, w którym znajdziesz 4 butelki Alveo w promocyjnej cenie. Zestaw powitalny to również bezpłatna rejestracja deklaracji członkowskiej, dzięki której masz prawo do coraz większych rabatów na zakupy, to bezpłatny transport przesyłką kurierską zamówionych preparatów oraz benefit finansowy w wysokości 100 zł do podziału. Wszystko za jedyne 528 zł. Podziel się informacją o zestawie powitalnym z innymi, a dzięki benefitowi finansowemu za każdy kupiony bezpośrednio z Twojego polecenia zestaw powitalny otrzymasz od firmy Akuna 50 zł, a za każdy kupiony w drugim i trzecim poziomie pod Tobą 25 zł. A to jeszcze nie wszystko, co zyskujesz dzięki zestawowi powitalnemu. Gdy w maksymalnie trzech poziomach pod Tobą zostanie kupionych łącznie i w dowolnej konfiguracji 12 zestawów powitalnych, uzyskujesz stały 40% rabat na zakupy wszystkich produktów firmy Akuna na całym świecie. Już teraz wejdź na stronę www.piotrbrozek.akunapolska.pl i zamów zestaw powitalny. Jeśli masz pytania dotyczące zestawu powitalnego, produktów lub współpracy z firmą Akuna, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Brożek, partner firmy Akuna.